Siemano, z tej strony Bezi pięćset jeden. Dzisiaj gramy w Battlefield dwa na mapce Duckwing Oil Fields. Dobra. Weźmy sobie sanitariusza, U S A i jedziemy. Stoper włączony, dobra, stoper włączony, dobrze. Dobrze, mamy stoper włączony. Musimy szybko przyjąć samochód, zanim ktoś to za nas zrobi. Nie będziemy mogli już przejmować flag szybkim sposobem. A więc jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. Epicki skok! What? Dobra. Demolka! Jest! Kolejny pijak. Co się tak rozłożył? Co, co? Fuckers? Hm. Niewdzięczny śmiertelnik. Szybko, szybko, flago, przejmuj się, przejmuj się. Mm. Dobra, przyjąłem to flaga. Więc my lecimy na... Więc my lecimy na Szczecin. No co tak stoisz jak krowa na rozróżu? No naprawdę, nie rozumiem cię. No i co? Przejechałem cię. O Jezus. Jeszcze auto nam się zablokowało. Dobra, weźmy sobie to autko. I lecimy na Meksyk. Czy Meksyk, czy Chiny, czy nie wiem co to jest. Lecimy na Chiny. Leci... Co za debil. Lecimy na Chiny. Lecimy na Chiny. Lecimy na Chiny. Lecimy na Chiny. What? What the fuck? A to podła gnida. Dobra, siema, już z powrotem. Miałem mały problem. Dobra, na czym my skończyliśmy? Yy. Tu what the fuck? A u mnie bardzo mocno świeci słońce, ja to nagrywam rano. Dobrze, ciebie tam nie chcemy. What the fuck? Ciebie tam nie chcemy, koleś. Ciebie też. Fuck! What? What the fuck? W T F! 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 Nie! Nie chcę umierać, jestem za młody.
Gdzie jest ten typek? Kurde, od tyłu. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nie, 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 nie. My tu mamy oregański plan. Plan działania. Oh yeah. Oh yeah. Przejmujemy flagę. Aha. Na tej mapce jest mój najlepszy sposób na zabijanie przeciwników. Aaaa. Prrr. O, dobra, U S A. Jedyny minus tej taktyce to jest to, że ktoś nas może zabić od tyłu. Czego tutaj chcecie? Oje, kolejna flaga do przejęcia. No to już chyba nad-, nadlatuje nasz samolocik. Hmm, dobra, na razie się nic nie dzieje. Jeszcze nikt nie chodzi. No i dobra. What? What the fuck? Dobra. What the fuck? Co tu się dzieje? Dobra, my się przy okazji uleczmy. Sorry, zapomniałem, zapomniałem się uleczyć. P- poszli już sobie? A!
Hostile vehicle spotted. Over.
Ratujcie mnie, debile! Fucking hell! Co tu się dzieje? Nie oddam tej flagi żywcem.
How about some help over here? We need support. Do you copy?
Pomóżcie mi, kolesie! Dobra, chyba se mnie odpuści już. A więc tak, nie wiem, czy on sobie mnie odpuszcza, czy on próbuje mnie jakoś zajść.
Zdetonuj go! What the fuck? Jakiś głupek próbował odwrócić naszą uwagę.
Enemy armor spotted.
Dobra, i dobrze, tamten czołg pojechał w stronę naszych flag. I to był bowiem wam, i to był bowiem bardzo zły pomysł, ponieważ one należą do nas, nie są do przejęcia. Co za debil stoi na przejściu jak krowa na rozróżu. No i co? Dlaczego jeszcze nie kończymy? No mamy wszystkie przejęte punkty, wszystko jest dobrze zrobione. No i dobra, może jeszcze tutaj się dzieje jakaś demolka, jeszcze niektórzy żyją. <clears throat> Dlatego my sobie ich jak szyb, szybciutko sobie ich rozwalimy. Aha! Takie buty! Takie buty! Aha! To tak planują. <coughs> Fuck! No nie, ale o! I powinien być zaraz koniec. Nic się nie przejmuje. sto jedenaście. Ósma minuta, powiem wam. Powiem wam ósma minuta. Powiem wam coś, coś koło tego. Ale dobra, mi się już trochę nudzi. Dlatego sobie tutaj wejdźmy. I? <coughs> Hm. No weź, że jeszcze tam... O, jeszcze nie walniemy sobie. Ale dobra, ja chcę jakąś demolkę. O fuck. Widzicie? O, trafiłem go, trafiłem go, trafiłem go, trafiłem.
Jeszcze jeden shot! What the fuck? Co ja z nimi zrobiłem? Ha, i tam jeszcze widzimy na tle rozwalający się samolot. To moja zasługa dzięki temu, że w końcu postanowiłem się nie nudzić i wejść sobie w to i sobie postrzelać na dwanaście zero. No, nie, nieźle, nieźle. A więc myślę, że to już byłoby na tyle. Komentowało dla was pięćset, Bezi pięćset jeden. Dzięki, cześć i na razie.